Koleżanki i koledzy, nazywam się Mateusz Kuliński. Jestem nauczycielem akademickim i prawnikiem specjalizującym się w prawie o szkolnictwie wyższym i nauce. Aktualnie pełnię funkcję Rzecznika Praw Studenta Parlamentu Studentów RP. Zapraszam Was do wysłuchania informacji dotyczących problematyki związanej ze świadczeniami dla studentów. W artykule 86 ust. 1 ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce przewidziano, że student może ubiegać się o stypendium socjalne, stypendium dla osób niepełnosprawnych, zapomogę, stypendium rektora, stypendium finansowane przez jednostkę samorządu terytorialnego, stypendium za wyniki w nauce lub w sporcie finansowane przez osobę fizyczną lub osobę prawną nie będącą państwową ani samorządową osobą prawną. W doktrynie wskazuje się, że prawo studentów do pomocy materialnej ma charakter powszechny, co oznacza, że przysługuje studentom uczelni publicznych oraz niepublicznych, studiującym w formie stacjonarnej i niestacjonarnej. Zapraszamy do wysłuchania informacji w zakresie świadczeń przyznawanych w uczelniach. Rozpoczniemy od stypendium socjalnego. Stosownie do przepisów ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce, stypendium socjalne może otrzymać student znajdujący się w trudnej sytuacji materialnej. W szczególnie uzasadnionych przypadkach student może otrzymać stypendium socjalne w zwiększonej wysokości. Warunki przyznania stypendium socjalnego określone zostały w artykule 88 ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce. Wysokość miesięcznego dochodu na osobę w rodzinie studenta ubiegającego się o stypendium socjalne ustala się na zasadach określonych w ustawie z dnia 28 listopada 2003 roku o świadczeniach rodzinnych, z tym, że przy jej ustalaniu uwzględnia się dochody osiągnięte przez studenta, małżonka studenta, rodziców, opiekunów prawnych lub faktycznych studenta, będące na utrzymaniu tych osób dzieci niepełnoletnie, dzieci pobierające naukę do 26 roku życia, a jeżeli 26 rok życia przypada w ostatnim roku studiów, do ich ukończenia oraz dzieci niepełnosprawne bez względu na ich wiek. W ustawie określono również, jakich świadczeń i stypendiów nie uwzględnia się przy obliczaniu dochodu na osobę w rodzinie studenta. Wskazano także przesłanki wykazania samodzielności finansowej. Ustawa 2.0 wprowadziła także regulacje dotyczące zaświadczenia z Ośrodka Pomocy Społecznej albo Centrum Usług Społecznych. Przejdźmy teraz do stypendium dla osób niepełnosprawnych. Świadczenie to może otrzymać student posiadający orzeczenie o niepełnosprawności, orzeczenie o stopniu niepełnosprawności albo orzeczenie, o którym mowa w artykule 5 oraz artykule 62 ustawy z dnia 27 sierpnia 1997 roku o rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz zatrudnianiu osób niepełnosprawnych. Z kolei zapomogę może otrzymać student, który znalazł się przejściowo w trudnej sytuacji życiowej. Zapomoga może być przyznawana nie częściej niż dwa razy w roku akademickim. Stypendium rektora może otrzymać student, który uzyskał wyróżniające wyniki w nauce, osiągnięcia naukowe lub artystyczne lub osiągnięcia sportowe we współzawodnictwie co najmniej na poziomie krajowym. W praktyce często pojawia się pytanie, czy stypendium rektora można otrzymać za osiągnięcia organizacyjne. Ustawa nie wskazuje na taką możliwość. Stypendium rektora otrzymuje student przyjęty na pierwszy rok studiów w roku złożenia egzaminu maturalnego, który jest laureatem Olimpiady Międzynarodowej albo laureatem lub finalistą Olimpiady Stopnia Centralnego, o których mowa w przepisach o systemie oświaty. Ponadto student pierwszego roku, będący medalistą co najmniej współzawodnictwa sportowego o tytuł Mistrza Polski w danym sporcie, o którym mowa w przepisach o sporcie. Stypendium rektora przyznaje się nie więcej niż 10% studentów na określonym kierunku studiów. W orzecznictwie wskazuje się, że ustawa przewiduje jedynie górny pułap 10% liczby studentów na danym kierunku, którzy mogą uzyskać stypendium rektora. Nie wyklucza to ustalenia przez rektora innego, niższego współczynnika w celu ustalenia ilości uprawnionych do tego świadczenia studentów. Stypendia są przyznawane na semestr lub na rok akademicki i wypłacane co miesiąc przez okres 10 miesięcy, a gdy kształcenie trwa semestr przez okres do 5 miesięcy. Warto wskazać, że ustawa dopuszcza przyznanie stypendiów na 10 miesięcy. Najczęściej jednak świadczenie przyznawane jest na okres 9 miesięcy. W ustawie Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce uregulowano także kwestię ograniczenia możliwości przyznawania świadczeń oraz utratę prawa do świadczeń. Bardzo ważnym dla Państwa jest regulamin świadczeń dla studentów. Określa on wysokość świadczeń lub sposób jej ustalania, szczegółowe kryteria i tryb przyznawania świadczeń oraz zakwaterowania i wyżywienia, o których mowa w przepisach ustawy, oraz sposób wypłacania świadczeń. Ponadto w akcie tym reguluje się sposób dokumentowania sytuacji materialnej studenta oraz tryb powołania oraz skład komisji stypendialnej i odwoławczej komisji stypendialnej.